Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Fipif i dzisiaj ze mną jest mój rudy kolega Rudy, Xlor.
Witam.
Dobra, i dzisiaj nagrywamy filmik, który wybraliście numerkami w poprzednim odcinku. Eee, czy wybraliście, wy o tym nie wiedzieliście, ale wygraliście świąteczny poradnik zakupowy PYLife. Teraz się pytam, czemu poradnik zakupowy? O co, o co chodzi? To powiem tak. Eee, wątpię, że ktoś chce kupować prezenty na, na święta na PYLife, ale może na przykład nie, ktoś tutaj na przykład coś sobie chce kupić albo coś. Może starsi widzowie pamiętają, że kiedyś miałem taką serię, jakie auto wybrać. To jest jakby taka kontynuacja, tylko wszystko jakby w jednym odcinku zamieszczone. Taki jest plan. Więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego odcinka. Więc myślę, że możemy sobie zaczynać. Tak tylko dla, spro- tak tylko dla, spros- dla sprostowania. Dobra, więc zaczynamy. Eee, zaczniemy najpierw od takich aut tańszych, na które sobie może pozwolić e, większa część graczy. Więc tak, zaczniemy najpierw od Premiera. Premier to dobre auto, jedzie sto pięćdziesiąt. Przed chwilą Rudy go miał, więc może coś o nim powiedzieć. Czy polecasz ogólnie?
Fajne auto, ale wizualnie mi się nie podobało, dlatego sprzedałem.
Dokładnie. Eee, więc patrzcie, jeszcze na przykład kadra na fajne auto. Polecam, sam mam. Eee, możemy iść dalej. Eee, Club. Kupicie go takiego nawet za trzydzieści tysięcy, możecie go zgarnąć sobie. E, pewnie Rudy co po poleci no, swój nowy nawy-, nabytek, ktoś może o nim powiedzieć.
Clovera.
Tylko nie aż takiego, tylko bardziej takiego, tylko na felgach tylko Araby. O kurde, ale ma, ale kurde stuningowany flash, taki kurde kozacki. Dobra, mniejsza. Nie o tym w tym odcinku. Ale tak nie unikać takich aut jak e, Willard, bo to jest po prostu są brzydkie, kwadratowe i do tego potem nikt ich nie chce.
Shit.
Dokładnie. Patrz, tak w ogóle wygląda od spodu.
Wolne jest.
Eee, ogólnie dużo, dużo ładnych aut. Blista, tylko tutaj akurat możecie Blistę zgarnąć za trzydzieści tysięcy. Eee, Sabra na pewno, to też bardzo fajne auto, szybkie, sto pięćdziesiąt fajnie driftuje, super się nim jeździ. Kiedyś z niego nagrywałem, jak ktoś by był zainteresowany, sobie możecie obejrzeć. Eee, tutaj na razie po tej stronie to tyle, jeszcze Stalliona wam mogę polecić, ale chyba go wam nawet polecałem. Eee, z takich tańszych aut to jeszcze najwyżej mogę wam polecić Admirala, według mnie. I chyba tyle. Jakby w takim następnym przedziale wyższym, jakby taka cena wyższa, ciekawsza, to na pewno możecie kupić sobie takiego oto Chestera. Tak to auto wygląda.
Pewnie większość osób wie. Możecie kupić Buffalo, ale wiecie co. Buffalo to jest auto, które poleca dużo osób, ale osobiście mnie jakoś wyglądem ono nie zachwyca. Yy, nie podoba mi się w nim przód, tył jest bardzo spoko, przód jest, ma takie średnie te lampy, do tego się buja na, na boki podczas jazdy mnie denerwuje. Blista możecie kupić i, i tanio, jak i drogo, więc możecie również, na przykład kupić tak, coś tego typu jak ta. Burrito to znaczy, Burrito to jest auto fajne, ale raczej ja bym go w, e, wam jakoś nie polecał za bardzo, bo to nie jest zbyt dobre auto. Na pewno. Eee, o kurde, ale mi ścina. Dalej, e, w tej cenie to już chyba tutaj za bardzo na tej giełdzie niczego nie ma ciekawego. Jeszcze wiem, że możecie kupić e, z takich aut do sześćdziesięciu tysięcy, możecie kupić jakiegoś flasha bez tuningu. Oraz...
Au.
Mm, co?
Przejechał mnie.
Aha, spoko. Feltzer zajebiste auto, po prostu jest śliczne według mnie. Jak ktoś mi powie, że jest nieładne, to, to, no, to ja go nie zwyzywam, ale pewnie go Rudy zwyzywa. Chociaż chyba, że ci się nie podoba Feltzer.
A tam Matkary wolę.
W sumie to tyle. Więc teraz patrzcie, idziemy do auta i teraz wam powiem tyle. E, no tak wygląda moja kadra na teraz. No, więc piszcie, czy ładnie wygląda. E, czy ładnie wygląda w niebieskim, czy w czerwonym, czy nie, czy na przykład w pomarańczowym. I jakie dać do niej lampki w miarę tanie. Dobra, jedziemy.
Dobra! Dojechaliśmy. I teraz tak. Zwiększamy poprzeczkę. sto tysięcy. To mówiliśmy o autach gdzieś tak za pięćdziesiąt mniej więcej tysięcy. Teraz pod-, podwyższyłem poprzeczkę sto tysięcy. Ehm, więc tak. W okolicach stu tysięcy ja wam polecam Elegy. To czeka tyle, że jest dosyć drogie, ale na pewno możecie znaleźć za, znaleźć za sto tysięcy. Czyli dachy są jednak trochę droższe, więc teraz na razie nie. Eee,
Tu fajny jest tego. E, Flash.
Flash też za sto tysięcy, ale też Flash do, do sześćdziesięciu można znaleźć, jeżeli się znajdzie z takim bez tuningu. Mm, mamy dalej. E, ja bym chciał, chciałem wam pokazać takie auto jak Z R. Kurczę, no nigdzie nie ma Z R-ki, no bez przesady, no. Ej, popatrz, Windsor, mniejsza. To zaraz będzie. Eee, nigdzie nie ma Z R-ki, naprawdę? Kurczę, no.
Bydaki.
Ej, ej, nigdzie nie ma Z R-ki. Ej, no serio? Ej, co się skończy? Co się stało z Z R-kami? Ej, bez jaj. Wszystkie Z R-ki podpieprzyli.
No, ja nie mogę, ile to jest pereniali? Co oni mają? Nie, one, przecież oni nic nie mają, te pereniale. Dobry trole.
O kurde. Ej, czemu tutaj kosztuje Fortuna tyle hajsu? dwieście koła? O co chodzi? Nie wiem, co się dzieje.
Jest zeterka.
Jest? Jest jakaś, trzeba było całą giełdę przebiec. Dobra, tak, Z R K, tylko oczywiście bez M K dwa, M K trzy.
I tutaj też biała.
Za sto koła można uzyskać taką. O. No więc widzicie. Z R K bardzo za, mega kozackie auto, po prostu ja je nie zbieram. Więc będzie... O, patrzcie, felgi Rimshine sto dziesięć, to za, to za, to za stówkę zgarniecie od ziomka. Dalej. Co tu można jeszcze za sto tysięcy dostać? Już właściwie tak mniej na, na tej giełdzie. No to właśnie sto tysięcy też wam mogę jeszcze polecić. Sultana, ale to gdzieś tak, no to może tak trochę więcej niż sto tysięcy. Dobra. Podwyższałem poprzeczkę. dwieście tysięcy w tym momencie. Eee, teraz tak, na pewno Bullet za dwieście tysięcy możecie znaleźć. Hustlera, to właśnie nawet prawie, że do stu tysięcy możecie nawet szukać. Eee, oczywiście dużo aut tuningowanych, o których wcześniej mówiłem. Na pewno możecie, na przykład, na pewno możecie dostać tak wspaniałe auto jak Cheetah. To by też, to by też tak się Cheetah tak bardzo podoba jak mi.
Fu.
Aha.
Nie podoba mi się.
O Jezu, nie, nie wiem, nie wiem, jak, nie wiem, jak ludzie nie mogą nie lubić Cheetaha, to jest tak wspaniałe auto. Mm, no, kolejny Cheetah.
Jester najlepszy. Kurde.
Jest.
Supra to jest. Jester to Supra. Tylko Supra.
Mm, dalej. E, Huntleya miałem, polecam. E, Bulleta mówiłem. Co to w ogóle jest? O Jezu.
E, mniejsza, zostawmy to bez komentarza.
Podoba mi się, co ty chcesz. O, tu jest fajny bullet.
To jest ładny Blade. Ej, Blade jest śliczny, ludzie, kupujcie go.
O, czy sorry, czekaj.
Jeżeli ktoś...
Tu jest Buffalo fajny.
Bo teraz, tutaj, bo teraz mówię ludzie bardziej o takich e, ofertach, które ludzie powiedzieli, że się bardziej opłaca, że są najlepsze w tej cenie i w ogóle. E, a jeżeli chcecie auto ładne, no to naprawdę, no to, to taki, taki, można mogę taki zrobić filmik, że po prostu auta, które są naprawdę na przykład, nie wiem, kolekcjonerskie, ładne w jakichś tam cenach. Jeżeli na przykład robicie kolekcję klasyków czy coś tego typu, to naprawdę. To jest jakaś jest kawałek e, tak, giełdy z perennialami. E, powiedzcie mi w ogóle, o co chodzi z tymi sentinelami, czemu one jest w ogóle takie, tak, takie hardkorowo tak snigowane, jakie to jest brzydkie. E, średnio wygląda to według mnie. Jeszcze powiedzcie mi, o co w ogóle chodzi z tymi sentinelami w kombiaku, nie wiem, o co kurde chodzi. E, no i tak. E, Banshee to na pewno też jest dobry wybór osobiście. Gdyby na przykład mogło być Banshee w dachu, to byłoby super. Ale na przykład patrzcie na to.
To ładny jest, ładniejszy niż tamten. Bez, nie w kombiaku.
Patrzcie na jego kurde tylne szyby, kurde, jakie przydymione. Nie, lep, takie słabo on wygląda.
Ładny jest.
No Rudy ma dziwny gust.
Tak, Z R, no.
Um, jeszcze pewno możecie kupić Kometa. To takie też tak auto chyba bardziej klasyczne, ale szybkie jest. Fajnie się prowadzi. Fajnie się nim jeździ. Um, no era. I teraz kurde robię najcieka na najciekawszą rzecz, chociaż pewnie każdy wie, co tutaj wam powiem. Eee, do miliona teraz podchodzimy, czyli właściwie już nielimitowane. Eee, Turismo na pewno. Mm. E, no i tyle.
Tyle.
<laughs> Miałem Infernusa, najlepszy nie był, ja go oczywiście zachwalałem. To tak z perspektywy czasu myślę, że jednak to takie, takie fajne nie było. Eee, wam powiedziałem, że znajdziecie buleta do dwustu koła, tak naprawdę to zaczynam mieć tego, co do tego wątpliwości. No i co? No, no to najwyżej tam zapłacić dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Eee, no chyba tyle. No na pewno Turismo tylko. Eee, Infernusa na własną odpowiedzialność, jest tylko szybki. Tyle. Eee, na prostej. Tyle jest tylko fajne. Nawet, e, nawet nie wiem, czy na pewno. Kurczę, jakiś taki szybki ten odcinek wyszedł, mam nadzieję, że był, chciałem, żeby jak najbardziej krótki, treściwy i pomocny. Mam nadzieję, że, że się spodobało, że tak oczywiście zostawcie ocenę. Dawajcie, robimy pod tym filmikiem rekordy. Mam nadzieję, że on duży, do dużej ilości osób dotrze. Naprawdę. No więc tak. E, życzę wam miłego wieczoru, bardziej miłego dnia, bo wrzucam to rano. Oczywiście mm, piszcie, co chcecie w kolejnych odcinkach. I ja się z wami żegnam wraz z Rudym. Mówił dla was Fipif. Cześć.
Cześć.